Wtedy do xayoo, bo dowiedziałem się o pewnych manewrach ze strony xayoo Industries. No i jako dobry manipulator, który lubi jakby tworzyć manewry tutaj w sieci, zapytałem xayoo, jak to u niego wygląda. Porozmawialiśmy wtedy, pamiętam, około czterdzieści minut. Ja na tej stacji chodziłem po tej stacji benzynowej i rozmawialiśmy na temat podejścia do tej loży. Otrzymałem od xayoo odpowiedź zwrotną. Było troszeczkę może perturbacji po drodze, ale, ale doszło do tego, że, że xayoo dołączył. No i został Filip, z którym, jeżeli mogę oczywiście powiedzieć szczerze, były ciężkie rozmowy, było troszeczkę ciężej z responsywnością tutaj Filipa, ale dzięki też Marcinowi udało się dopiąć również Filipa, bo, bo pamiętam, że, że, że jak Marcin do ciebie napisał, to też byłeś jakby bardziej skłonny już, żeby pociągnąć, popchnąć temat dalej.
Oczywiście, ciężkie rozmowy były. Tak, tak. Mhm. Tak, to, to jest tak, ogólnie nie myślałem, że wrócę na lożę, ale yy, no Marcin mi to fajnie przedstawił w fajny sposób. Yy, no jak iść na robotę, to z, z kimś równie, wiesz, dobrym, czy tam yy, z kimś się dobrze czujesz, więc stwierdziłem, że to będzie fajna, yy, fajna sprawa. I na, na początku odmawiałem Marcinowi przez tam yy, kilka chyba dni, zastanawiałem się nad tym, ale po prostu chyba musiałem do tego dojść, do, dojrzeć, przepraszam, dojrzeć i no i co, i nie jesteśmy, jesteśmy.
Jesteś.
Więc trochę w tym zasługi Marcina, nie? Otworzył mi może trochę oczka.
Nie no, ale warto też powiedzieć od razu o tym, o tym, co powiedział Filip, że organizacja, loża i tak dalej i o tej naszej rozmowie, że ja też przekonałem Filipa, dlatego że przedstawiłem mu to w taki sposób, że to będzie wyglądać trochę inaczej niż na tamtych tak. galach, bo
Tak, teraz
My,
jakby wy...
jakby...
my, myślę, że w ogóle jakby z racji tego, że jest to Cage Special lożowy, to mogę powiedzieć o tym, że chociażby zmienia się nazwa Loży Szyderców. Już
Ale, ale już...
Znaczy może inaczej, jest w trakcie ewolucji, bo jeszcze nie mamy finalnego, że tak powiem, efektu, ale chcemy zmienić trochę nazwę na pewno Loży Szyderców, bo wiadomo, ludzie oczekują tak dymów, tych wszystkich afer, kłótni, że kogoś zwyzywamy od kurew, dziwek i tak dalej.
tak, tak.
Chcielibyśmy tego może uniknąć na siłę, żeby właśnie nie wynikało na siłę szydzenie z czegoś, tylko może w jakiś tam wyjdzie to w czasie walki i tak dalej. Chcemy zmienić to po prostu na jakiś fajny program z wywiadami, z komentowaniem na fajnym poziomie, z lekkim zabarwieniem humorystycznym, ale nie chcemy, żeby ludzie oczekiwali od nas takiego linczu na innych, bo po pierwsze, jak ktoś od ciebie czegoś wymaga, jest to takie dość naturalne, a my sobie z linczem na pewno jakimś poradzimy delikatnym, więc po prostu chcemy trochę zmodernizować tak nazwę i sam format, nie?
No i na pewno Szydera jest śmieszniejsza, jak się jej nie spodziewasz, no.
Dokładnie, o, świetnie, świetnie, tak.
Eee, jakby ma to być po prostu luźny pokój, tak jakbyśmy siedzieli na, na swoich streamach, gadali do swoich widzów, tylko mamy większe możliwości, jesteśmy tam na miejscu, mamy zawodników, mamy V I P-ów.
Mhm. Mi...
Myślę, że mogę również tutaj powiedzieć o tym, że jakby jest to, jest to już potwierdzone, więc mobilna kamera chociażby, ona na pewno dużo, dużo doda, bo nie tylko, nie będziecie musieli czekać jakby na, na gościa, ale sami, tak, możecie na przykład pójść, wyjść gdzieś na trybunkę.
Tak. Mhm. Może po niego pójść. Więc jeśli będziecie na trybunach, e, też wy oczywiście, nasi widzowie, kto wie, czy kto, ktoś z nas do was nie, do nas nie, do was nie podejdzie, no i po prostu zabierzemy was, na, was dwa na lożę na rozmowę, tak? Więc kto wie, mam, mam nadzieję, że to będzie coś nowszego, tak?
Tak. Oczywiście elementy scenografii również, no i sam czat, który, który myślę, że...
Coś nowszego.
No nie będzie go z tego co wiem na, na tej edycji, tak jak się dogadałem.
Okej.
Yy, scenografię i, i, i inne sprawy techniczne, że tak powiem.
Be, telefony będą, telefony będą.
Z- Zadbałem o to z Andrzejem i innymi. Yy, nie no wiesz, będzie fajnie, ale my też nie chcemy nakładać na siebie odgórnie presji. Powiedziałbym, że to będzie luźny, śmieszny pokój. Yy, no i też traktowałbym to jako właśnie, wiesz, jako coś takiego, jakby ktoś chciał oglądać to z nami na streamie.
Mhm.
To ma to na, na jednym ekranie. No i jednocześnie jak alternatywny komentarz, gdyby ktoś na przykład nie chciał słuchać o tym, że ten tamtemu kimurę zakłada, tamten już sapie i jest zmęczony.
Dokładnie.
Dlatego wszystkich bardzo serdecznie zapraszam teraz do zakupu pay-per-view. No.